Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj RennegaT z tej strony. I ja zapraszam was na już mój trzeci odcinek z serii pod tytułem Sąsiedzi z Piekła Rodem. Jeden słodka zemsta. I oto nadszedł czas, i oto nadszedł ten dzień, na który czekałem już od bardzo, bardzo dłuższego czasu. Tak, tak, dobrze myślicie, dobrze myślicie, wiosna, w końcu wiosna przyszła. Już miałem dość po prostu tej zimy, tych wiatrów, tych zachmurzeń, tego deszczu i w ogóle wszystkiego, co jest z tym związane. Ja ogółem jestem bardzo ciepłolubny, ja uwielbiam, wręcz kocham temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza. Po prostu kocham, no. Słoneczko, tylko słoneczka mi do życia potrzeba, praktycznie, no praktycznie. Ach. O, a kończąc na pogodzie. Oczywiście w poprzednim materiale zapomniałem dodać, zapomniałem powiedzieć o moich błędach jednych. No oczywiście mówiłem kilka rzeczy, ale zapomniałem jeszcze jednej. A mianowicie to no mój język, mój język. Kiedy włącza mi się tryb 100 tysięcy słów na minutę, to po prostu zaczynam się jąkać i mylę czasami wyrazy, tak niespecjalnie, po prostu tak jakoś wychodzi, że chcę powiedzieć jakieś słowo i przekręcę jedną literę i wychodzi inaczej. I brzmi to mniej więcej potem tak, takie zdanie z moich ust. Język polska nie być trudna. Coś mniej więcej w ten deseń, nie? Ale myślę, że z czasem, jak już się i właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię. Z czasem, jak już się zacznę tak bardzo przyzwyczajać, bo już się powoli przyzwyczajam, tylko jeszcze nie wpadłem w ten taki trans nagrywaniowy. Jak zacznę się przyzwyczajać, to już myślę, że będę popełniał tych błędów coraz mniej, bo w momencie, kiedy mówię szybko, szybko, szybko i szybko, no to po prostu jest większa szansa, że taki błąd popełnię, niż jak mówię powoli, głośno i wyraźnie. No. I to był też ten jeden mankament, o którym zapomniałem, a o którym wam mówię w tym odcinku. Więc no cóż, przejdźmy sobie do rozgrywki. I mamy kolejny odcinek sezonu pierwszego, Szarlotka. Sąsiad widzę Głodny się zrobił. Sąsiad obżera się szarlotką. Pycha szarlotka. Myśli sobie sąsiad, wkładając kolejny kawałek do kuchenki. Palce lizać. Nie wolno jednak zapominać o higienie. Od czasu do czasu trzeba się wybrać do łazienki. A Woody już czai się w kącie. Wskazówka, gdzie można się łatwo poślizgnąć? Podpowiedź, kafelki można znaleźć nie tylko w łazience. No właśnie, więc takie rzeczy na przykład jak mydło, jak skórka od banana możemy podłożyć nie tylko w łazience, jak to zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Możemy to zrobić i nawet w kuchni, jak już widzicie tutaj na obrazku, nie? Jak to mówicie, czas 6 minut, prestiż minimalny 65, pułapki 7. No i mamy ich już powoli coraz więcej, coraz bardziej mamy utrudnione zadanie. Więc może po prostu nie przedłużajmy i zacznijmy, nie? Szarlotka. I Woody oczywiście postanowił wpaść po łyżeczkę cukru. I to jest ten odcinek, w którym musimy dość szybko załatwić swoje sprawy, ponieważ sąsiad w tym odcinku będzie chodził do łazienki. I będzie o wiele łatwiej mu nas złapać. W ogóle będzie po prostu chodził po całym domu. Chyba oprócz tego pokoju, ale nie jestem pewny. Tak. Poczekamy sobie spokojnie. Tutaj trzeba podejść taktycznie. Masakra. No prawie jak Obelix pochłonął to ciasto. Po prostu jak Obelix. W sumie nawet wygląda jak Obelix, ale... <laughs> Bierzemy oczywiście jajka, bo tam pewnie będą jajka. Jedziesz. Malina. Kurczę, chyba nie zdążę. A myślałem, że będzie tym zęby mył, a nie. Aha! Kurka wodna, już nie pamiętam jak to... Zacznijmy może od łazienki. Nie, nie wyrobimy chyba 100%. Kurczę, mogłem przejść górą, to wtedy byłoby jakoś lepiej, ale... Wejdzie, wejdzie, dobra. Szybko. Dobra, niech będzie, damy to... Damy to mydło. No wsadź ten kibel tam, wsadź ten papier tam. Kurde, już zapomniałem. Ojejku. Woody, no proszę cię, nie denerwuj mnie.
No już jestem pewny, że nie zrobię tego na 100%. I znowu pomalowaliśmy obraz mamuśki sąsiada, upiększyliśmy ją trochę, nawet kapelusik, dodaliśmy jej wąsiki. No nie, nie będzie 100%, bo... Ciekawe, czy zrobię teraz jakikolwiek odcinek ze 100% skutecznością. Bita śmietana z... pianka do golenia z bitą śmietaną. Kurczę, a z czym była ta kropelka? Aha, już wiem. Sąsiad znowu się zezłościł, bo po raz setny poślizgnął się na mydle w tym samym miejscu, czyli w łazience. No i znowu zobaczył brudny kibel, bo już chciałem powiedzieć coś innego na O. Ale nie użyję O, bo ten let's play jest też w pewnej mierze po to, żebym przestał się uczyć przeklinać, bo mimo tego, że jeszcze nie udało mi się ani razu przekląć tutaj na wizji, to w sumie bardzo się z tego cieszę, bo jakiś to w miarę dla mnie sukces jest, tak, że nie pokazuje się że nie pokazuje się od chamskiej strony na nagraniach. I bardzo dobrze, i się bardzo z tego cieszę. Dobra, niech on idzie. Kurde mole, chyba teraz mi się nie uda. Jeszcze raz. Płyn na porost włosów z dezodorantem. Klej z płynem do golenia. A mnie chowajmy się po szafie, w szafie jest ciemno, brudno, nie wiadomo co tam sąsiad trzyma. Pewnie jakieś szczury, myszy tam grasują, pająki. A Woody nie chciałby mieć raczej z takimi stworzeniami do czynienia. Wystarczy, że ma jednego szkodnika tutaj obok. No, życzę smacznego, sąsiedzie. Mniam, mniam. On teraz poleci chyba do... Nie. Myślałem, że pobiegnie do łazienki. Kurczę mole. Teraz zrobi to, co zrobi i zakończymy odcinek. No. No prawie jak Kevin. O! Włochata bestia nam się zrobiła. Ach. No dobra, sąsiedzie, już nie udawaj, że się tak zmęczyłeś, to bez przesady, no po prostu bez przesady.
Pułapki 7 na 7, prestiż 91. No. Dobra, już nie będę komentował prestiżu, bo już chyba nie zrobimy żadnego 100% w tej serii. A jeżeli nie zrobimy, to ja i tak mam już plan, co zrobić po teoretycznie końcu serii. Ale to się dowiecie dopiero jak już serię zakończymy. Ech. I teraz mamy następną misję. Strzał w okienko. No, no. Hałaśliwy sąsiad. No nie chciałbym widzieć sąsiada w wykonaniu utworów Chopina, ale... Nie, ale nic, ale może już nie będę mówił, o co mi chodziło, bo już sam już nawet nie wiem. Sam się cały czas plączę w tym swoim języku i plączę, i plączę, i plączę. Dobra, czytamy dalej. Sąsiad jest zagorzałym fanem piłki nożnej. Nie znosi jedynie, gdy dzieci z podwórka trafiają piłką w jego kuchenne okno. A przecież dzień zapowiadał się tak pięknie. Sąsiad siedział przy pianinie, od czasu do czasu rozkoszując się słodkim zapachem kwiatów. Ta sielanka trwałaby zapewne nadal, gdyby nie wszędobylski Woody. Wskazówka. Niektóre przedmioty mogą zakłócić rutynowe czynności wykonywane przez sąsiada. No to to już wiemy, to o tym już zresztą mówiłem. 70% minimalny, 6 minut. Pułapki 8, czyli ciągle, ciągle idziemy do przodu i ciągle jest coś więcej do zrobienia. A ten tekst niczym z wiersza Mickiewicza wyciągnięty. Tak dla porównania. A dla ogólnego wrażenia może być, no może być. Jedziemy dalej. Zapraszam Państwa, sąsiedzi z Piekła Rodem, w odcinku Strzał w okienko. Iha! Tu mamy już coś nowego. I sąsiad chyba będzie chodził... Kula do kręgli oczywiście. Sąsiad będzie chodził teraz chyba po wszystkich pomieszczeniach, byle nie po domu. Jezu, byle nie po... Kurczę, nie wiem, jak to się nazywa. Przedpokój, przejście, no przejście, niech będzie przejście. Ale do łazienki chyba nie będzie chodził. Tak, do roślinki pójdzie. I znowu mamy mydło, papier toaletowy. O kurczę. A, już wiem. Już wiem. Chyba nie będzie chodził do łazienki, dlatego oczywiście zrobimy to samo co poprzednio. Stąd coś brałem? Nie. Znaczy brałem już wcześniej, dlatego nie ma. Dobra, teraz sąsiad idzie pograć sobie. Uuu. No idź, idź, daj, oddaj im piłkę tym dzieciakom, bo ten telefon to jest co? Przenośny telefon. Aha, bo to chodzi o to...
Dobra, najpierw sobie zbierzmy wszystko, żeby zacząć sąsiadowi uprzykrzać życie. W sumie biedny ten sąsiad, ponieważ te same dzieciaki ciągle, ciągle wrzucają tą samą piłkę przez te same okno w tym samym domu. Czekaj. Nie, nie, nie.
Uh-uh.
Ja to inaczej zrobię.
Eh?
Nie, ja już się pogubiłem. A, dobra. Już wiem, że zrobiłem kolej. O, cuchnąca <gasps> Uciekaj, Woody. Aż teraz zrobiłem coś, czego... Troszkę się spóźniłem, bo pierwszy zobaczył mamuśkę, a dopiero potem odbierze telefon. No tylko, że... Dobrze, dobrze. O, i tu możemy jeszcze mu nuty porysować troszkę i będzie miał niezły ubaw. No nie wiem, jakoś dzisiaj nie mam takiej weny do jakiegoś większego... I znowu to samo. Nie chciałbym widzieć w normalnym życiu tego człowieka. Nie chciałbym. I znowu zobaczył kibel, OB coś tam i oczywiście nie pomyślał, że ktoś to mógł zrobić za niego. No oczywiście, że nie. No w końcu. Łocie pieruna. I jak po ostrej imprezie, jak po tym piwie bezalkoholowym. No po prostu wstydziłbyś się, sąsiedzie. Teraz nie wiem, czy mi się uda. Łoć! Ła! To musiało boleć. Oj, aż ja to poczułem na palcach.
Uh-uh. Uh-uh.
Jeśli dzieciaki wrzucą trzecią piłkę, sąsiad znajdzie dwie. Dobra, podłożyliśmy mu kulę do kręgli jako tą piłkę. I możemy... To będzie chyba... Tak, to będzie ostatni, więc możemy... Więc możemy się jakby stąd zwijać. No. Ło, ho, ho.
I to jest ten ból, kiedy uderzy się małym palcem po ciemku, załóżmy w kant biurka. W stopę od biurka, no już prędzej w stopę od biurka. No więc co, no, znakomicie 8 na 8, prestiż 97, no coś tam jedną kolejność inaczej już by było lepiej, nie? Jedną kolejność inaczej już by było lepiej. No to w sumie nie wiem, czy się zastanawiać, czy robić tą trzecią misję, czy zostawić to, czy podzielić to jeszcze na inne odcinki, na więcej odcinków. W sumie myślę, że moglibyśmy to już zakończyć. Moglibyśmy to już zakończyć. Kurczę, ale dzisiaj nie mam coś weny do rozmawiania, jakoś nie mam pomysłu zbytnio. Chcę to nagrać, ale nie mam pomysłu zbytnio, co powiedzieć. W jaki fajny sposób komentować to, żeby było to po prostu jakoś bardzo ciekawe. Czas na kąpiel. Dobra, to w następnym odcinku. No cóż, no. Ten odcinek jako tako, no, można zaliczyć do udanych. Ja byłem Rennegat. Mam nadzieję, że się podobało, a jak nie, to z chęcią się też o tym dowiem. No i cóż, no, no i cóż, no. Na razie, trzymajcie się, cześć!